Witam was wyjątkowo w niedzielę, chociaż ostatnio tak mało się dzieje, że to, że was witam, jest ogólnie wyjątkowe. Wiecie, jakbyśmy mówili o gwiazdach Instagrama, to byłoby dużo kontentu, bo tam zawsze jakieś śluby, jakieś rozwody, jakieś zdrady, drogie prezenty i tak dalej. Ale wy tego nie lubicie, dlatego dzisiaj przychodzę do was update'em o Sanatorium Miłości. Jak wiecie, mamy za sobą już trzy edycje tego programu i można śmiało stwierdzić, że każda z edycji była lepsza od poprzedniej. No pierwsza to ogólnie była słaba, ale ją kręcili w grudniu i od razu sklejali, żeby puścić ją na przełomie stycznia i lutego, także tam było ciemno, zimno, nudno i generalnie tak nieprzemyślanie. Za to dwie kolejne edycje kręcone były na przełomie września i października i tam już było ciepło, kolorowo i dużo się działo. Nic więc dziwnego, że obie przyniosły produkcji sporo kontrowersji, dużo związków i równie dużo rozstań. Jak pamiętacie pierwszy związek drugiej edycji, czyli Stenia i Władek, którzy jeszcze w programie deklarowali sobie miłość, oczywiście nie przetrwał powrotu z sanatorium. I kiedy Stenia poznała Władka poza programem, to zwyczajnie mu podziękowała, za to Władek nie czekał długo i odbił jakiemuś starszemu panu, który później żalił się nam w komentarzach na rzeczoną z Krakowa. Nie wiadomo, czy Władek nadal jest z ową panią, bo zablokował wszystkie informacje na swoim Facebooku i niczym się nie dzieli obcymi. A tak, żeby mu zaproszenie do znajomych wysyłać, to nie bardzo. Za to niezwykle kochliwym uczestnikiem okazał się być Władysław Balicki z Łodzi, który co prawda w programie w nikim się nie zakochał, chociaż smalił cholewki do kilku pań, w tym Wiesi i Basi, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Za to po programie szybko ogarnął sobie miłość życia na ulicy i nawet wystąpił z nią w odcinku specjalnym o wdzięcznym tytule Epilog. Swoją drogą tego odcinku zabrakło w trzeciej edycji programu, a nie powiem, liczyliśmy na niego ze względu na standardowe konflikty między uczestnikami, ale go nie nagrali, nie wiedzieć czemu. W każdym razie wracając do Władka, po tym jak oficjalnie ogłosił swój związek w telewizji, zdążył rozstać się z ukochaną o imieniu Wiesława i związać z inną panią, również miłością jego życia, i nawet deklarował w jakimś wywiadzie, że z tą się już ożeni. Także czekamy. Za to druga edycja przyniosła też pierwszy ślub uczestnika, bowiem Adam z Wolbromia, który był przez cały sezon nieszczęśliwie zakochany w Barbarze z Sosnowca, po programie znalazł miłość w osobie pewnej blondynki o imieniu Marta i nawet się z nią ożenił podczas skromnej uroczystości w Urzędzie Stanu Cywilnego, na której oczywiście nie zabrakło prowadzącej Marty Manowskiej z kopertą z prezentem. Też w sumie miło z jej strony, że tam się nie pojawia tylko po to, żeby pokazać, jakie to jej programy są świetne, ale też jest faktycznym gościem tych ślubów i wesel.
W każdym razie pierwszy ślub wszystkich trzech edycji należał właśnie do Adama z drugiej edycji Sanatorium Miłości. Jednak ową Martę poznał już po programie. W trzeciej edycji uczestnicy byli co prawda zdecydowanie mniej kochliwi, w sumie tylko Edek smalił cholewki do prawie wszystkich pań, z czego trzy dały mu sromotnego kosza. Ale Edek znalazł miłość po programie i chwalił się dumnie swoją ukochaną Haneczką na licznych zdjęciach. Co prawda w programie było kilka osób, które rokowały na parę, między innymi Zbyszek, który początkowo podrywał Annę, ale później wymienił ją na jej współlokatorkę Janinę, co jak pamiętamy zezłościło Annę, która biegała i płakała i nie odzywała się ze dwa odcinki do Janiny, żeby ostentacyjnie przeprosić ją na pośniadaniowej pogawędce i zaznaczyć, że to kto inny jest winny. Później Zbyszek deklarował, że zabierze Janinę ze sobą do domu i że to ona może być jego drugą połową, bo łączą ich wspólne pasje do sportu i dobrze się dogadują. Poza tym Janina nie była zbyt wylewna i nie oczekiwała od Zbyszka żadnych deklaracji ani wierności na turnusie. Dlatego później, kiedy jeszcze w trakcie emisji programu Zbyszek ogłosił w wywiadzie, że jest zakochany i jest w związku, wszyscy podejrzewali, że jego wybranką jest właśnie Janina i że to będzie jedyny związek po programie. Niestety do czasu, aż Janina nie udzieliła wywiadu, w którym powiedziała, że nadal jest sama i szuka, a ze Zbyszkiem zwyczajnie nie ma kontaktu. No cóż, bywa. Później pod koniec turnusu pojawiła się inna potencjalna para, bo wręcz rozrywana przez panów Jadwiga postanowiła zagiąć parol na nieśmiałego i niepozornego Zdziśka, z którym zaczęła randkować. Jadwiga twierdziła nawet w programie, że przy Zdziśku poczuła coś, czego dawno nie czuła i tak dalej. Zdzisiek zaś nazywał ją operetką i zdawał się pozytywnie łykać jej przejawy zainteresowania. Chociaż trzeba przyznać, że zainteresowanie Jadwigi tak dodało mu skrzydeł, że zaczął też rozważać inne panie, w tym Krystynę, która po Jadwidze cieszyła się największym zainteresowaniem. Finalnie jednak Jadzia na tyle zawróciła mu w głowie, że to z nią umawiał się po programie. Kiedy jednak fani programu czekali na update w sprawie tej pary, okazało się, że Zdzisław owszem jest szczęśliwie zakochany, jednak jego wybranką nie jest Jadwiga, a jego była niedoszła narzeczona, którą jeszcze przed uczestnictwem w programie miał poprosić o rękę, jednak wówczas kobieta odmówiła, ale kiedy zobaczyła go na ekranie telewizora, w dodatku rozchwytywanego przez różne panie, postanowiła zmienić zdanie i odezwać się do Zbigniewa, który chętnie przyjął ją z powrotem. Co ciekawe, dowiedziawszy się o tym, Jadwiga zaczęła udostępniać na swoich profilach społecznościowych wspominki związane ze Zdziśkiem, w tym nigdy nie publikowanym wideo, jak tańczą tango na zlocie harley'owców, co dowodzi, że para spotykała, albo przynajmniej raz spotkała się po programie. Co prawda fani programu twierdzą, że Jadzia robi to tylko dla plotek i fejmu, bo jest o niej cicho i nie bardzo spodobało im się udostępnianie takich rzeczy, kiedy Zdzisiek jest już w szczęśliwym związku z inną, ale nie od dziś wiadomo, że Jadzia nic sobie z tego nie robi. W każdym wspomniane wyżej pary powstały z ludzi, którzy nie poznali się w Sanatorium Miłości, a nie od dziś wiadomo, że Telewizja Polska ma jedną parę, z drugiej edycji programu, której miłość zaczęła się właśnie w trakcie trwania telewizyjnego turnusu. I co ciekawsze, zakochanych dzielą dwie dekady, pomimo że oboje są emerytami, to Gerard, bo o nim mowa, jest od Iwony starszy od dziewiętnastu lat. Pomimo tego, wiek nie przeszkodził mu w zdobyciu serca najpopularniejszej kuracjuszki drugiego sezonu. Ich miłość co prawda rozkwitła po programie, zaś jeszcze w jego trakcie Gerard deklarował, że będzie z Iwoną i nic go przed tym nie powstrzyma. Okazuje się, że słowa dotrzymał, bo w licznych wystąpieniach po programie, zwłaszcza Bądźmy Razem T V P szczególnie ich sobie upodobało i często gościło w ich domach, a oni wyglądali na coraz bardziej zakochanych na każdym z filmików. Gerard w jednym z wywiadów deklarował jeszcze w zeszłym roku, że planował huczną osiemdziesiątkę, na której chciał poprosić Iwonę o rękę, jednak wybuch pandemii to pokrzyżował, później nawet sam Gerard ciężko chorował, a w wywiadach pisano o jego pogarszającym się stanie zdrowia, wówczas czuwała nad nim ukochana Iwona. Gerard wyzdrowiał i teraz postanowił dłużej nie czekać i poprosić ukochaną o rękę. Jak deklarował jeszcze w programie, chce zatańczyć na swoim ślubie, a jak wiemy, on słów na wiatr nie rzuca, także szykuje się pierwszy prawdziwy ślub pary z Sanatorium Miłości. Manowska w osobnym poście na swoim Instagramie ogłosiła zaręczyny tej pary, dodając, że wszystkie życzenia im przekaże. Jako że para jest bardzo medialna, z pewnością pojawi się jakiś materiał ze ślubu tej pary, a produkcja z pewnością zaciera ręce. Czego życzycie przyszłej parze młodej?